Stokrotki 02 to początek dzisiejszego krótkiego marszu. Doszedłem do wniosku, że na razie wystarczy nam szlaków niebieskich. W związku z tym dzisiaj będzie zasadniczo marsz szlakiem łącznikowym koloru żółtego. W tej wiacie przy skrzyżowaniu dróg spożywamy śniadanko. Początkowo moja droga marszu prowadzi poboczem drogi publicznej, dobrze oświetlonej, bo jest już bardzo widno, jest po godzinie 10, a jednak ulica jest oświetlona w ciągu dnia. Ktoś ma za dużo pieniędzy. Temperatura jest w granicach minus 1 stopnia Celsjusza, wiatru nie ma, bardzo dobrze się idzie. Osada Dąbrówka. Trzeba powiedzieć obiektywnie, że drogi są bardzo śliskie. Nie można za bardzo szybko iść, bo jednak trzeba uważać. O, jest bardzo ślisko. Znowu się pośliznę. O, jest bardzo ślisko. No i droga jest kompletnie nieposypana. Żadnym żwirkiem, żadnym piaskiem. Także o wiele bezpieczniej jest iść poboczem, gdzie jest śnieg. Wtedy się tak nie ślizgamy. W tej osadzie, jak widzę, tu jest tylko jeden domek i zabudowania. Może dalej będzie coś jeszcze, ale o tym jeszcze nie wiem. Pierwsza napotkana kapliczka przy naszej drodze marszu. Jeszcze nie przy szlaku. No a za kapliczką widoczne są już wydmy. Kapliczka jest piękna, a my wracamy na swoją drogę marszu. Na obrzeżu Dąbrówki napotykamy wysoki krzyż przydrożny. Na dole ładnie udekorowany z takimi barierkami i dwoma ławeczkami. A my prujemy dalej. W tym miejscu gmina Czosnów mnie żegna. Dziękuję bardzo za pożegnanie. Prujemy dalej. A dosłownie po 100 metrach zaczyna się gmina Leoncin. Kolejna przydrożna kapliczka w Dąbrowie Starej. Bardzo piękna, wyrzeźbiona z drewna, z takim fajnym zadaszeniem.
No, a my prujemy dalej przed siebie. Kolejna przydrożna kapliczka, krzyż i figurka. Kapliczka jest umiejscowiona na drzewie. Figurka na kamieniach i obok krzyż. Tak to wygląda. Ta kapliczka została zbudowana w 1915 roku. Staruszka, ale trzyma się dzielnie. A my idziemy na wprost. Dosłownie 50 metrów dalej od poprzedniej znajduje się następna przydrożna kapliczka. A przed nami gigantyczna topola, oblepiona cała wielkimi pękami jemioły. 100 metrów dalej, tuż przy samej drodze, na bardzo grubym dębie, napotykamy kolejną przydrożną kapliczkę. Jest tego naprawdę tutaj dużo. Czego jak czego, ale kapliczek w Starej Dąbrowie nie brakuje. Prujemy do naszego dzisiejszego żółtego szlaku. Nie może być wielkiej przerwy w kapliczkach. Dochodzimy do skrzyżowania takich dróg, gdzie jest taki przystanek autobusowy. I tutaj właśnie w prawo prowadzi żółty pieszy szlak turystyczny. No ale druga jego część prowadzi na wprost i tędy pójdziemy. A więc kolejny krzyż oraz kolejny pomnik w postaci tablicy pamiątkowej oraz kamienia, na którym ona jest zamocowana. A to jest tablica informacyjna na temat tego miejsca pamięci pomordowanych w latach II wojny światowej mieszkańców Starej Dąbrowy, Nowej Dąbrowy i Dąbrówki. Idziemy już dalej teraz, tylko moim dzisiejszym żółtym szlakiem pieszym, a więc szlakiem łącznikowym. Mówi się krótkim szlakiem łącznikowym, ale nie zawsze te żółte szlaki łącznikowe są krótkie. Natomiast w Puszczy Kampinoskiej zazwyczaj one przebiegają w takiej prawie, prawie pionowej linii.
My będziemy szli z północy w kierunku na południe, aż do przystanku w miejscowości Leszno. To jest fajne miejsce, bo obok tego skrzyżowania znajduje się sklep spożywczy. Sklep spożywczy. Już się zagubiłem w liczeniu kapliczek i krzyży przydrożnych tej miejscowości. To jest już chyba siódma albo szósta pozycja. No i dobrze, idziemy dalej. Cały czas już teraz będziemy wędrować pieszo żółtym pieszym szlakiem turystycznym na południe, szlakiem łącznikowym. Po 100 metrach marszu znowu napotykam taki układ, że jest przydrożny krzyż, ładnie ogrodzony, na nim na dole kapliczka, ale żeby krzyży nie było za mało, to pod kapliczką jest kolejny malutki krzyż. Czyli tutaj jest krzyż na krzyżu. Nie będę tej drogi nazywał drogą krzyżową, ale coś to przypomina. Krzyż na krzyżu, tego jeszcze nie widziałem. Mamy to. To znaczy co? No mamy dwie rzeczy. Skręt szlaku wreszcie w las Puszczy Kampinoskiej i za chwilę to zrobię. Oraz oczywiście przy tej okazji nie mogło zabraknąć kolejnej kapliczki w tej miejscowości. Nie wiem, już ósmej. Nie liczę, pogubiłem się. Tu mamy połączenie kapliczki niebieskiej na dole. No a na jej wierzchu umiejscowiono krzyż. Taki brązowy krzyż. Ładnie to wygląda. Kapliczka jest pięknie udekorowana, zadbana. A obok znajduje się przystanek autobusowy. No ale co tam przystanek? My idziemy prosto szlakiem żółtym w kierunku do Leszna. Naprzód! Obok domów murowanych, współczesnych, jest i stara drewniana zabudowa puszczańska. Bardzo klimatyczny domek. Chyba już nie zamieszkały. Kto wie, firanki jeszcze w oknach są. Dymku z komina nie widzę.
Teraz po skręcie w lewo nasz żółty szlak prowadzi taką ala groblą, drogą usypaną powyżej terenu, który jest z lewej strony, on jest niżej, oraz z prawej strony. Pewnie tutaj po dużych opadach jest grząstko. Idziemy taką aleją olch. Cała droga obrośnięta jest starymi olchami. Jest bardzo uroczo, bardzo fajnie. Wiatru nie ma zupełnie. Idzie się wspaniale. Dobrze się oddycha. Temperatura jest w Gdańcach może minus 1 stopnia Celsjusza, a może tylko zera. Cały czas prujemy żółtym pieszym szlakiem turystycznym. Szlak ten jest dosyć dobrze oznakowany. Wokół są wielkie wolne przestrzenie, równe, a za nimi las. A po lewej stronie tylko las. Piękna, długa droga. Tylko maszerować. Niezmierzone obszary łąk w Puszczy Kampinoskiej. Coś pięknego. No ale my idziemy tą drogą, nazwijmy ją olchową, obrośniętą z obu stron olchami. O, tutaj na tej otwartej przestrzeni troszkę, troszkę zaczęło wiać. A po prawej stronie widzimy bele słomy albo siana, traw, tego nie wiem. No i udało się dojść nam do kanałku. Jest mostek. Kanałek jest już zamarznięty. Oglądamy sobie otoczenie, bardzo fajne. Niedługo powinna być polanka rekreacyjna na odpoczynek. Krótki odpoczynek w drodze. Przy moim dzisiejszym żółtym szlaku napotykam takie stare, drewniane dwa krzyże. Oj, to są chyba staruszki. Pierwszy wyższy, Drugi niższy i ten niższy na środku ma jeszcze drugi malutki krzyż. No a my dalej podążamy w kierunku Nowej Dąbrowy szlakiem żółtym. O tak, na wprost. Idziemy. Tą piękną aleją olchową udaje się dojść nad kanał Łasica. I tu znajduje się fajne pole rekreacyjne. Są wiatki. Po lewej stronie jedna wiatka z ławeczkami. Tam nie wchodzimy, raczej wejdziemy do tych bardziej dostępnych przy kanale Łasica. O, to jest tablica informacyjna, regulamin porządkowy. A tutaj na tablicy informacyjnej opisano jest, jak zatrzymano wodę na mokradłach. Bagna Kampinoskie. Kanał Łasica. My się zatrzymujemy pod wiatką. Jedną z dwóch, które się znajdują po prawej stronie. A ja tylko rzucę okiem na jakieś tam urządzenie hydrotechniczne. Tutaj. Tak. I na kanał Łasica. Może zejdę nieco niżej. To jest ta pierwsza wiatka, o której wspomniałem. O, tak to wygląda. No i teraz idziemy sobie na krótką, minutową przerwę na napój do jednej z wiatek. Piękne miejsce przy kanałku. Tu powinni zrobić pole namiotowe. Bezpłatne, bo jest blisko kanałku, blisko wody. Tak być powinno, no ale raczej tak nie będzie. Tuż za mostkiem zaczynają się mokradła, a my idziemy taką grobelką przy samych mokradłach. Ładnie to wygląda. Pewnie w lecie to w tym miejscu komarów nie brakuje, a w tej chwili jest tylko jedna wielka cisza. Cisza taka, że aż w uszach dzwoni.
Na szlaku spotykam tylko ślady marszu jednej osoby, która maszerowała w kierunku przeciwnym do naszego kierunku marszu, też szlakiem żółtym. A więc idziemy przez jakiś czas tuż koło samych mokradeł. Pewnie dlatego na tym kanale Łasica zatrzymywano wodę, żeby nawodnić pobliskie mokradła. Idziemy dalej piękną taką też olchową aleją. Idziemy żółtym szlakiem przed siebie. Śniegu jest niewiele na naszym żółtym szlaku. Idzie się znakomicie. Jest bardzo cicho. No i tu nie jest ślisko. Gdzie jest śnieg, nie jest ślisko. Na drogach publicznych owszem jest ślisko, a tutaj nie. No i gdzieś, gdzie są dęby, to zaraz ziemia jest zryta, tak jak w tym miejscu jest poryta, bo dziki szukają swoich przysmaków, czyli żołędzi. A my maszerujemy dalej. Kolejna grobla, a z boku mokradła. No i jest tutaj pełno, pełno olch. Grobla jest szeroka, równiutka. Pięknie można maszerować. Nie ma już dębów na tym odcinku, a więc ziemia nie jest poryta przez dziki. Jest płasko. Da się żyć. Tu jesteśmy. Zaczynają się nieznaczne górki. To dobrze. W końcu będzie jakieś większe urozmaicenie tego żółtego szlaku. Proszę. A tu nawet prowadzi szlak zielony rowerowy. Dopiero co się zaczyna. No i przy drodze w oddali widzę wiatkę. Ale my tam do tej wiatki nie idziemy. Idziemy na wprost.
Udało się dojść do skrzyżowania ze szlakiem czerwonym i on w lewo prowadzi do posady Łubiec, a my idziemy na wprost też do posady Łubiec i dalej do Leszna PKS. A tam do tego przystanku zostało nam tylko 5 kilometrów. Jest przepiękna pogoda, jest sucho, lekko tylko pochmurno, także pięknie jest dzisiaj na szlaku. I tu skręcamy w prawo. Idziemy na pobocze drogi i prujemy na wprost. Nie wiem, czy to jest ostatni krzyż przy dzisiejszym żółtym szlaku, ale było ich co niemiara. No, ale my wędrujemy już w kierunku Leszna. Piękne wydmy są w prawo. Maszeruje jakaś czteroosobowa rodzinka. To dziwne, bo wcześniej ludzi nie widać było. A tu mamy jeszcze inne szlaki dydaktyczne. Czerwony i niebieski. Słychać już pokaźny szum ruchu pojazdów w Lesznie, a więc zbliżamy się do końca naszego marszu. Jeszcze ze 2-2,5 kilometra. No i teraz przechodzimy obok obiektu szkoły cyrkowej w Julinku. Do ogrodzenia mamy jakieś 50 metrów, ale tam nie wchodzimy. Julinek, witamy. Dobra, dzisiaj nie będziemy z tego marszu robić cyrku. Idziemy dalej. Dochodzimy do skraju puszczy w miejscowości Leszno. Pozostało tylko dojście do przystanku autobusowego, ale to już tylko kilkaset metrów. Idźmy na przystanek.